Cake or fake? Rozpoznasz tort, wygrywasz. Ja wygrałem. W tej edycji wracamy do Thundera, gdzie zmierzą się dwie drużyny, Remek i Kinder versus Marek i Szumi. Będą cztery lokalizacje, a w każdej ukryte są dwa torty. Grajcie z chłopakami i sami szukajcie cake'ów. Poziom pierwszy, kuchnia. Pierwsza runda, trzydzieści sekund. trzy, dwa, jeden, start!
Oszustwo!
Ale jeszcze ile mamy jeszcze czasu?
Ja wszystko i tak widzę, Marek.
Jeszcze dwadzieścia pięć. Dobra, okej, no chodź tak. Ojoj, no ale głupota.
dwadzieścia sekund.
To wszystko wygląda jak plastik dla mnie.
To wygląda źle.
Bo to jest plastik. <laughs>
No, to jest lipa, lipa. Tylko w tym obrębie, tak?
Tak. dziesięć sekund.
Co ty... Ja pierdziu.
Tak szybko?
pięć, cztery, trzy, dwa,
Tu! Ja tu pokazuję.
Cholera!
jeden, pyk!
Mało czasu!
Ej, on nic nie pokazał!
Nic, nic nie mogę.
W sensie... A!
<laughs> Ja, ja tutaj jajco.
No dobra, dobra.
Nie wiem, czy to jest jajco. Wygląda jak jajco, ale takie tandetne jajco.
Dla mnie to awokado, jeśli to jest awokado, <laughs> to wygląda tak ślisko trochę.
Bardzo się mieni, ale to może nie być jednak.
Ja nie chcę, ja nie chcę być, wiesz, tutaj kapusiem czy coś, nie?
No.
Czy sześćdziesiątym, ale on po czasie to...
W sensie, ja pierwszy
Wiem, ale od pierwszy raz, pierwszy raz
A,
raz, nie, nie
nie.
first, first time?
wiedziałem, że trzeba pokazać, wiecie, wiecie o co chodzi.
First time, tak?
Tak.
Więc chłopacy, możecie podejść do stołu, zamknijcie oczy, a ja wam podam wasze torty.
Okej.
Na początku wybierzemy jajko.
Bardzo duże jajko.
I tutaj awokado. No dotknij, Marek, jak byś to ocenił?
A czekaj, mogę otworzyć oczy, bo ja, ja zerknąłem delikatnie.
No, otwórzcie, no.
Okej.
O k***a, twarde. O kurczę bele. Mogę przeciąć? Nie, moje sztuczne.
Stary, stary, ja nie co to jest.
To jest kauczuk.
No właśnie, dobra.
Kurde.
Dobra, żeby nie było, Kinder.
Moje też jest twarde, no. No nie, no tak ciasto by nie szło łatwo.
No.
Co to jest? <gasps> Awokado prawdziwe!
No.
Prawdziwe awokado.
Stary.
To pierwsza runda nie wyszło wam, ale spokojnie, teraz macie
Ale...
Mamy drugą.
minutę.
Minutę?
Dam z siebie wszystko teraz, stary.
O, stary, mam minutę, chłopie.
Stary, i ta minuta właśnie leci już teraz.
To, że się tutaj, tu wszystko leci legit, wydaje.
Ja mogę wąchać, nie? Mogę wąchać.
To zostań sobie.
No, spokojnie, jeszcze czterdzieści sekund, tutaj już nie było bójki, jest spokojnie. Marek już swoje, swoją agresję wyzwolił.
Nie? Jeżeli ty to zapakowałeś w folię, to jesteś przekabat.
Ile czasu?
Pamiętajcie, o, czekajcie.
Tu, tu nie ma ciasta już.
trzydzieści sekund. Marek zaczął wykorzystywać węch, to jest dobra taktyka, szczerze powiedziawszy. Nie wolno dotykać, ale wąchać nikt nie zabronił.
Okej.
Marek już ma podjął decyzję, ma jeszcze piętnaście sekund.
To nie, to nie jest ciasto na bank. Nie będzie to.
Ja uważam, ja uważam, że mam nosa do tych spraw.
No dobra.
W sensie to jest dla mnie zbyt obvious.
A, a czasem obvious rzeczy są nie obvious.
No dobrze, niech ci będzie, zobaczymy.
Mhm. Stary, czekaj. Ja, ja utwierdzę się w swoim przekonaniu. Daję tryb sport. Max.
Wydaje mi się, Kinder, że twoje bardziej, bardziej obvious, ale zobaczymy.
Stary.
Ja jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewien, oj przepraszam, że to jest tort.
O, nic się nie stało.
Dotknijcie swoich przedmiotów.
No stary, mój to jest tort jak, jak wy, chłopie, to jest tort.
No to nie jest tort, masz takie cięcie tu... Nie, to jest jakaś zabawka plastikowa.
To jest tort. Jak ty to, chyba że to po, posłodziłeś jakoś, kurde.
To nie!
Pokaż, daj mi powąchać.
Ej, ja mam chyba ciasto.
<laughs> Przełom.
To jest ciasto na bank. Ej, nie!
Kurwa! To stało obok słodyczy jakiś.
To musi być ciasto. <laughs> Nie.
Ale podoba mi się, jak jesteście pewni siebie po prostu. Marek do końca, Marek, to jest tort, to jest tort, to jest to na pewno tort.
Stary, to jest tort, ale ty go podmieniłeś ostatnio. Ile mamy teraz czasu?
Teraz daję wam, niech będą dwie minuty.
Możemy skrócić to, stary.
Może piętnaście sekund.
Dwie minuty. A, dwie i pół.
Co powiesz na... Stary, półtorej.
Mi wystarczy dziesięć sekund.
Jo, jaki pewny siebie.
Nie pierwszy raz, ja tak mówisz.
Mm-hmm.
<laughs> Trzy, dwa, jeden, go! Odpalam timer. Dwie minutki, na spokojnie. Nie ma co się śpieszyć, chłopaki.
A nie. Cholera, myślałem, że to, to pachnie bananem.
Ten koszyk pachnie cukier, cukrem. To pachnie cukrem.
Marek, ty masz dostęp do, do innych rzeczy jeszcze jak coś. Możesz patrzeć w inne miejsca. Nie, nie, nie można dotykać.
Dotykać nie można, tak? <laughs> Cholera. Nie wiem, czy to, co jeszcze może być.
Dla ułatwienia powiem, że bli- i jedna i druga osoba była bardzo blisko tortów. Tak blisko, ale jednak daleko.
Tutaj, tutaj mam jeden.
Ich bin da, ich bin da, ich heiß, ich habe eine Tortieren, k***.
Ej, to rzeczywiście wygląda. Mogę to samo?
Nie, <laughs> nie.
<laughs> Co, co jest?
Masz jeszcze mi, e, minutę dwadzieścia sekund, może znajdziesz drugi tort w tym czasie. Po raz trzeci jesteś w stu procentach pewny, więc...
Stary, jestem mega pewien teraz.
Dobra, to może szybki wywiad. Co u ciebie, Marek?
<laughs> U mnie w porządku, stary. Przy przelew jestem szczęśliwym człowiekiem.
Fajnie.
<laughs> A jutro nagrywam odcinek, chłopie, stary, na kanał. Będą filmy na kanał.
Dobra, mam chyba swoją decyzję.
No.
Wybrałem.
Dobra.
Ej, ty mu podpowiedziałeś na ucho. Podpowiedziałeś mu? A ty, drogi widzu, ty podpowiadałeś? He, ja ci podpowiem, co masz teraz zrobić. Zasubskrybować ten kanał i dać lajka!
Dobra, chłopaki, siadajcie.
Mega.
Do stołu, nakarmię was.
Ja jestem w stu procentach teraz pewien.
Wiesz co, jak dam tak nóż, to się przebije.
Tak, wtedy był jeden procent na nie i widzisz? Teraz jest sto procent.
sto procent.
No jestem ciekaw, jestem ciekaw.
No stary, to jest... Mm, o nie.
Ja jest to ciasto.
Aaaa, czarna papryka na Marka.
Aj.
Marek, gratulacje.
Dzwoni, dzwoni papryka.
Udało ci się.
Mogę, mo
Będziesz teraz?
Masz punkcik dla ciebie i dla drużyny ciebie i Szymona. Fajnie.
w końcu mogę nie przegrać.
Ale jeszcze ja mogę dostać punkt, tak?
Możesz, możesz wyrównać w tym momencie.
Okej, czy to jest plastik jakiś?
Oj.
No jest to plastik.
Kurde.
Bombastic.
Wyglądało jak ciasto, no.
Stary, dla ciebie wszystko wygląda jak ciasto.
I wiemy, gdzie mniej więcej znajduje się ostatni tort.
Serio?
No Marek prowadzi.
Często na przykład, no.
Dobra, no. Ile to będzie miało czasu?
Jak ty?
Dwie i pół minuty. Gotowi jesteście?
Tak.
Trzy, dwa, jeden, go!
Na spokojnie teraz, tak?
Dwie i pół minuty. Powiem tak, nie?
Glencu powiedział, że to jest mój sektor, to jest dziwne jakieś.
Kurde, to... To jest tort! To jest tort! Nie wiem, ja po prostu panikowałem. Ja musiałem zaznaczyć.
No właśnie spanikowałem. Macie, macie czas, zająłeś to już?
Okej, czyli, czyli daję ci podpowiedź teraz, tak?
Musiałem to wykorzystać. Ja widziałem, jak on już się do tego zabierał, stary.
Nie no, nic tutaj innego nie wygląda jak tort, szczerze.
O, w mordę! Ej, a mogę zmienić?
Nie?
Zająłeś już niestety.
Wiesz, że wiem, nie? Ty wiesz, że wiem.
Nie no, może masz tort, nie? Może masz tort, znalazłeś fajną rzecz.
Dobra, to jest to.
Kurwa! Znaczy się...
Na bank to jest to!
Kurczę bele!
<laughs> Solniczka!
No dobra, to siadajcie.
Stary, nie wiem co to jest, ale to była najbardziej podejrzana rzecz na świecie.
Dlatego mnie skusiła, stary.
I ty to wybrałeś.
No tu już widać, tu widać te solniczko, te dziury.
No totalnie. A, czyli jest to guma?
Jest to guma? A pod nią widelec.
No widelec.
Nie widelec to.
Czyli de facto to jest...
To nie jest tort.
To nie jest ciasto.
No to nie jest tort.
A Kinder, czy ty wyrównasz? Czy w tym momencie będzie jeden jeden?
Mhm.
Nie?
Tu wstaw teraz reklamy. Tort.
Jest!
Aaaa!
Jest tort!
Aaaa!
Ale taki, e, bez spusty trochę, tak?
Bezpusty, no. <laughs> Ale gratulacje, Kinder! W końcu się odkułem.
Ale jeden jeden, Mareczek, dobra gra.
A...
Trochę podpuściłeś Mareczka pod presją.
Tak, tak, tak była możliwość, żebym miał dwa punkty, ale no spanikowałem jak na pierwszej randce, jak to mówią.
jeden jeden. Widzimy się w kolejnej rundzie. Poziom drugi. Samochód. Dobra, jest jeden jeden na, na razie i pierwsza runda trzydzieści sekund. Jesteście gotowi?
Tak.
Pamiętajcie, żeby w ciągu trzydziestu sekund coś przynajmniej zarezerwować sobie. trzy, dwa, jeden, pyk. Startujemy.
A możemy wchodzić do samochodu?
Tak, możecie wchodzić do samochodu.
Nie. Tak? Huh.
Tego jest mnóstwo, chłopie.
Jest, dwadzieścia sekund, ja bym zaraz wszystko zrobił.
Ja mam, ja mam jedną rzecz, mam jedną rzecz. Dobra, ja rezerwuję jedną rzecz.
Ale ja co, mam ciasto wybrać?
No najlepiej by było. <laughs> Możesz składać fejki, wiesz, są wszystkie. trzy sekundy, Remek.
Nie patrz tu, nie ma tu już więcej stary nic, nie?
jeden, koniec. Remek, bierzesz coś?
Ale gówno.
No i super, Remek, brawo.
Tak.
Pamiętajcie, żeby w ciągu trzydziestu sekund coś przynajmniej zarezerwować sobie.
No nic nie wybrałem, no.
Gratuluję, bardzo dobrze.
Szumcia chyba sobie poradził, co wybrałeś?
Wybrałem tą taśmę.
Szumi zabrał taśmę, żeby skleić, skleić coś. Tym razem e, uznał, że sklei Remek ciebie, bo...
To jest ciasto!
Bo mam pierwszy punkcik!
Jest!
No, to jest ciasto, teraz zauważyłem z daleka.
Kurde, nie spodziewałem się tak szybko. W ciągu piętnastu sekund.
No.
Szumi ogarnął, no to sam cukier jak możesz ugryźć, jeśli chcesz.
Szanuję, szybka reakcja.
E, czekaj. Remek, teraz mam twoją rzecz. Jednak fake.
O, nie ciasto.
Nie poszło ci w pierwszej rundzie, teraz będzie miał całą minutę. trzy, dwa, jeden, go! Minutka! Minutka!
O, patrz jak przyspieszył teraz.
A, poczuł presję. dwa jeden dla drużyny Marka i Szumiego. Ale pojed- wyrównany pojedynek. Czyżby, czy Remek wyrówna, czy nie?
No ale on mi teraz tu przeszkadza, ja tu chcę wejść!
No to pobij go, pobij go!
Nie, zostaw mnie!
Rękę!
Ała!
No i dobrze!
Ała, ała!
trzydzieści sekund.
Mam!
Pozarezerwowałeś już?
Tak.
Szumi, pośpiesz się, masz pięć sekund.
Mogę drugi item?
trzy, dwa, jeden.
Jak, dru jak drugi?
Kończymy!
<laughs> Nie wybrał nic, nie wybrał.
A mogę teraz? Mogę?
Nie, już czas minął! K***a, sprawiedliwość! Tak, to jest ciasto.
Dobra.
Tak, to jest ciasto.
Wiedziałem.
Co ty gadasz?
Wiedziałem.
I ty tego używałeś w firmie, tak?
Ale mamy taką samą, nie?
No ale o to chodziło, nie? Że oni to odzwierciedlili.
No. Patrz na dwie wszystkie, no, kod ten, możesz czytać.
Zajebiste. Szanuję na maksa.
Podoba mi się, jest wyrównanie. dwa dwa i idziemy do kolejnej rundy. Poziom trzeci. Piknik.
Po raz kolejny macie trzydzieści sekund.
Tak mało? Jezu, dobra, okej. Muszę oczy...
No, możecie się pośpieszyć teraz. Stanowisko jest trochę większe.
O kurde.
trzy, dwa, jeden. Zapraszam. O! Wszyscy polecieli do stołu. O, jednak Szymon już wybrał.
Tak, ja wybrałem.
Ja pierdzielę.
Kurde, teraz nie wiem.
piętnaście sekund. pięć sekund do końca czasu. Czyżby Remek wybierze coś, czy nie wybierze? trzy, dwa, jeden.
Wybierz coś!
Dobrze. Mamy, więc chłopaki, chodźcie.
Okej.
Jak było w firmie?
Okay. Ej.
Fajnie było?
Fajnie, sąsiad?
Chcesz kiełbasy?
Nie dawaj mu.
Chcesz ugryźć?
Twarde. Ciasto?
Yo!
Ej, ale, ej, ale rwała się jak prawdziwa kiełbasa.
Ciasto!
Przez, przez sekundę myślałem, że to jest...
No właśnie, ja przez sekundę myślałem, że prawdziwa.
Ja pierdzielę, i szum jest dobry.
Tak, jest to ciasto? Ej no, Szumi ma oko do ten, do tortu.
Masz dzisiaj oko.
Ale pachnie ładnie, patrz.
Ale to musi być...
No, słodko.
Ale to jest dziwne, że kiełbasa, którą kojarzysz właśnie z takim obrazkiem, jest nagle cu- cukrem czystym.
Ej, ale to wygląda tak dobrze. No.
Brudzi bardzo.
To nie jest ciasto.
Yo, Remek, ale dobre ciasto wybrałeś.
Ojo.
Lepsze to niż nic. Już czasu nie miałem.
No, szczerze? Jest trzy dwa, dalej jest szansa na remis. Więc tak, minuta.
Minuta.
Remek, bystre oko, bystry węch, bystra buzia.
Tak.
Szumi, rób to, co robisz.
<laughs> Bo ja, dobrze mi w tym idzie.
Wspaniały. trzy, dwa, jeden, go! Czas było od razu w, w różne miejsca pobiegli. To mi się podoba. Pimpkowa, coś może powiesz?
Ale to już jest tak zrobione, że chłopie, nie masz prawa tego odgadnąć.
Spokojnie, połowa czasu.
Kurde, to są prawdziwe truskawki.
Ja pierdylam.
No Remek presę, możesz wyrównać, nie?
Stary no.
Możesz doprowadzić do remisu.
No czekaj, czekaj, dajże więcej czasu, chłopie.
No masz czas jeszcze, nie? Nie, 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 nie poganiam.
Te ciasto jest tak zrobione, że tego...
dziesięć sekund, dziesięć sekund.
Kuźwa.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, ja wybieram to!
Stop!
To.
No dobrze, podjęliście decyzję, to chodźcie chłopaki.
Prawdziwy.
Powąchaj, otrzymaj go, jakbyś to ocenił.
Nijak.
Pokaż. No.
A teraz ty to powąchaj. Jaki jest werdykt?
O kurde.
No ja już nie prawdziwego...
W sensie, to jest albo prawdziwe?
Albo nie, nieprawdziwy, no.
No nie, no ja mam prawdziwego camemberta, no daj mi go.
Camembert albo...
Prawdziwy camembert.
Może go przełamać? Rozwala się jak ciasto, ale to nie jest ciasto. Ej, ale jest bardzo podobne do ciasta, gdyby...
No.
Ej, mam ciasto! Mam punkt!
Nie!
To cukier czysty.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie fejkuj, yy, Remek. A Szumi, a ty zrobię tak.
O. Dzięki.
Więc niestety w tej rundzie zero punktów. Półtorej minuty. Półtorej minuty możecie znaleźć tutaj torty i w cukierni torty.
Kurde. Dużo czasu.
Wszędzie możecie znaleźć torty. Gotowi?
No dobra, gotowi.
trzy, dwa, jeden, pyk. Idź, idź. Oni są pewni siebie już.
Czekaj, odejdź! Ale Remek, nie blokuj!
Ja chcę truskawkę, ja chcę truskawkę.
Można faulować? Mo można faulować, jak śmiało?
Daj, daj, podaj tę truskawkę, Szymon.
Nie dotykaj, nie dotykaj.
Szymon, podaj truskawkę.
Nie.
Nie, nie dotykaj truskawek. O, węch poszedł w ruch. Szumi jego węch do kiełbasy. Jedną kiełbasę już znalazł, czy znajdzie drugą? Albo może Remek znajdzie jakiś...
Stary, to jest tak ciężkie.
Minuta jeszcze.
Szymon, weź tam idź gdzieś indziej teraz.
sto procent coś... Mam, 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 ja już zablokowałem. Widziałeś co, widziałeś co wybrałem?
Co? Co zablokowałeś?
Dobra,
Co?
Nie mogę, nie mogę ci powiedzieć.
masz, masz szansę.
No powiedz, co zablokowałeś, bo tracę czas przez niego.
Ser, ser wybrał.
Ser, ser, żółty ser, tak.
Serek?
No.
Dobra.
Remek, ten koc, ten koc to będzie ciasto.
Nasłuchuj, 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 czy to jest to, czy nie.
Słuchaj, słuchaj, będzie, będziesz słyszał y, dźwięk cukru.
dziesięć sekund.
No pachnie.
Ale o, aż tutaj, tutaj czuję prawdziwą kiełbasę.
Pachnie to kiełbasą, to jest prawdziwa kiełbasa.
trzy, dwa, jeden.
Co?
A czemu tego nie pomachałeś?
Są obydwa takie same.
Stańcie. Do szeregu. Raz, dwa. Kto pierwszy?
To jest, to jest ciasto.
Ser?
Remek, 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 Remek.
No ja, ja nie mam ciasta, no.
Kurde, nie wiem, ty, to może być ciasto.
Spróbuj ugryźć, no.
No nie mam ciasta, no.
Jesteś serowy chłopak.
Prawdziwy oscypek.
Znów serek, no.
A teraz? Ale nie, ale nie gryź tego.
Czemu?
Nie no, żartuję. Możesz ugryźć. Cztery, dwa, szumi. Jednak, co?
Kocham panią, która to przygotowuje, kocham panią.
Był pomysł, żeby właśnie zmylić, postawić dwa torty koło siebie. I kurde, jednak.
A były dwa torty obok siebie?
No kiełbasa koło sera była. Dwie, dwa centymetry różnicy.
Aha.
Gratulacje.
Kiełbasa i ser.
Teraz wszystko w rękach Kindera. W buzi, nosie i w oczach.
I marka, żeby to zdeklasować.
Poziom czwarty, warsztat. Chłopaki, chodźcie, zapraszam, zapraszam.
Zapraszasz? Stary, ja z tego co słyszałem jestem już na wygranej pozycji.
Tak. Nie, nie jesteś e, na wygranej pozycji. cztery dwa.
Mhm.
Dla?
Dam. Dla.
Niestety, niestety dla drużyny Marka i Szumiego.
Kurde.
Stary, ty masz Remka. Czego ty się spodziewałeś?
No, ma, e, Remek zawiódł.
Nie wiem, no nie...
<laughs> Szczerze powiedziawszy, Remek mocno zawiódł.
Czy mnie to dziwi? <laughs>
Ale masz szansę wyrównać. Powiem tak, zrobimy taką rundę modyfikowaną. Są dwa torty, ale jeden, ten większy, będzie się liczył jako dwa punkty.
A jeżeli ja go znajdę?
No to wygrywasz.
Dobra, to czu czuję presję, czuję presję, no ale dobra, zobaczymy.
Mega. Stary.
Dobra, gotowi? Macie minutę czasu. trzy, dwa, jeden, start! Minutka! To...
Ej stary, tu masz obiektyw. <laughs> Ja byś zgubił swój.
A może to nie jest... Może to tort.
Muszę znaleźć dużą rzecz, bo ona jest punktowana dwa razy, więc jak teraz mi się uda, to będę miał jakieś szanse jeszcze.
Stary, ale wiesz, to, to może być mała śrubka i nakrętka. I ta nakrętka jest duża tortem.
Racja, słuszne spostrzeżenie.
Ile jeszcze czasu?
piętnaście sekund.
Kurde, mało, mało.
Ile?
Nic nie widzę.
Za, za mało, definitywnie za mało czasu.
Dobra, yy, strzelam, że to będzie ta taśma.
O, w mordę jeża.
Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Zgubię... Nie wiem, i, i jolo!
Dobra, Jolo, wybraliście?
To jest, to nie to, to nie to.
Możecie, możecie odejść, to taśma tam niżej.
Ta niżej, tak.
Okej.
Uważam, że Kinder e, to nie jest tort.
No to co wybrałeś w takim razie?
Na pewno nie tort.
Zaczynamy od Marka.
Kurde.
Nie, to nie mój tak.
Śrubka. Znaczy śrubka, to jest wkręt, nie wiem czy nazwę.
To nie jest. No, w środ...
Kręta.
wewnętrz, wnętrze jest puste.
Plastikowy, możesz.
Zostajesz...
Spanikowałem.
Stary, zostajesz skręcony.
No nie, to nie jest to.
A to?
No to nie jest.
To nie jest tort.
Ale tak z mojej perspektywy nie było tego widać nawet.
To jest... To jest taśma sklejona klejem, żeby była jeszcze lepiej kleiła. To jest podwójne zabezpieczenie.
Mhm. To jest zaznaczone, gdzie jest końcówka.
No, nie będę tego przełamywał, bo no nie da się.
Ale nie, nie psuj, przyda się jeszcze, nie?
Okej, minuta za mało.
Mało.
Dokładnie.
Dwie minuty.
Mega, stary.
Dobra, może być. Może być minuty.
Stary, daj sobie wszystko.
Ole banger!
Wow! Banger.
Lecimy z tym. Dwie minuty, już lecą jak coś.
Tak?
A, poszło.
No, zajebiście.
Ja tutaj Marek szukał, więc teraz ja popatrzę, bo Marek ma słaby wzrok, więc na pewno tutaj coś pominął.
Ja mam słaby wzrok, chłopiec, ty gadasz.
Na pewno masz słaby wzrok.
Marek jest bystry, ma bystre oko, ma bystry umysł, jest młody, jest zdolny.
To?
Ja tu nic nie widzę, halo.
Nie, nie, nie. Jak, jak, jak spokojnie półtorej minuty. Tutaj.
Ej, dużo czasu jeszcze, tylko gorzej jak Marek pierwszy znajdzie. To...
No, jak Marek znajdzie duży. Mi po prostu... Mi aż zaczyna burczeć w brzuchu. Dobra, Marek wybrał jedną rzecz.
Nie pokażę ci.
<laughs> Nie pokażę.
Możesz, możesz pokazać, nie? Już...
W tym momencie jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przekonany, że wygrałem, że jest to tort.
Jesteś pewny siebie, to mi się podoba.
Wybieram to.
Tak.
Okej.
O, żeż mordę!
Mark.
To chyba jest to.
O, żeż mordę! Jeżeli teraz tak! Ja, jeżeli ja nawet zgadłem, to jest ten.
Dobra, no to chłopaki, podejdźcie.
Ej, gratuluję, to było niezłe.
Stary.
Ale teraz, jeżeli ty zdobyłeś dwa punkty, wyrównują nam się statystyki i mamy po cztery punkty. Ale jeżeli ja odgadłem mniejszy tort, otrzymuję punkt i w tym momencie wygrywam.
Remis?
Nie.
Wygrywam. Tak? No tak, wtedy wygrywam.
A to jest słaby z matematyki jestem, sorry.
Nasmarować ci coś? Co nieco?
Możemy?
Możesz, no. Potem twoje zabiorę, bo...
O, dobra, tort.
Obróć to. Jeszcze odciskałem się paluszki na tym.
No niestety, no nie będę ukrywał, nie? To jest najlepszy smar na świecie. Ej, ej, ugryziesz?
Yo!
Aaaa!
Torcik! Ale pyszny!
No i pięknie!
Mega dobry.
Więc dwa punkciki dla ciebie. Mamy wyrównanie. To był ten właśnie większy tort, więc za to dwa punkty.
Albo tak był.
Ale może teraz Marek odnalazł kolejny tort i niestety wygra. Marek, trzeba coś się wybić z głowy niestety. P, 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 p.
Nie no, jest to, jest to tort.
Jest to?
Ugryź to, ugryź to.
Jest!
Yes! Yes!
Marek bystroko!
Yo!
Jeden punkt dla ciebie, ale to wystarczyło.
Gratuluję przegranej!
A, ale do, dobra gra była, dobra gra.
<laughs> Dobra, good game.
Drużyna Szumiego Marka wygrywa.
Chcesz spróbować torta mojego?
<laughs> Niestety, dobrze grałeś, Remek, Remek gorzej.
<laughs> Super, Remek, super. <laughs>